Dzień dobry, witam Państwa. Moje nazwisko Jerzy Mańkowski. Reprezentuję Instytut Włókien Naturalnych i Roślin Zielarskich w Poznaniu. Nasz instytut zajmuje się właśnie roślinami włóknistymi, poza konopiami również lnem oraz w ogóle wszystkimi roślinami, które pozwalają pozyskać włókno. Poza oczywiście wykorzystaniem włókienniczym, rośliny te stanowią, z uwagi na to, że produkują duże ilości biomasy, możliwości wykorzystania energetycznego. I dzisiaj chciałem zainteresować Państwa właśnie konopiami. Tak jak tutaj poprzednik mój mówił, pan profesor, że biomasa drzewna jest doskonałym surowcem energetycznym, to również te rośliny pozwalają na wykorzystanie ich na cele produkcji energii. I myślę, że w stosunku do drzew mogą one tej energii wyprodukować więcej. A dlaczego? Prowadziliśmy takie obserwacje, że biomasa roślin włóknistych, konopi, jest około dwa razy, dwa razy większa niż drzew. A skąd to wynika? Tak jak pan profesor mówił, las, drewno musi rosnąć kilkadziesiąt lat, żeby było pozyskane. Natomiast jeżeli na tym samym hektarze uprawialibyśmy przez te dwadzieścia parę lat konopie, to one pozwolą nam również uzyskać odpowiednią ilość biomasy. Konopie w warunkach tutaj Polski pozwalają na uzyskanie no, przeciętnie dwunastu ton. Zdarzają się plantacje lepsze, czasami jest to gorzej. W ramach tych dwunastu ton możemy uzyskać około trzydzieści procent włókna. Jest to surowiec, który wykorzystujemy w innym kierunku. Pod koniec prezentacji postaram się Państwu naświetlić te możliwości. Włókno jest surowcem celulozowym, który wykorzystujemy głównie na cele tekstylno-odzieżowe. Możemy produkować różnego rodzaju wyroby włókiennicze wykorzystywane w gospodarce.
Poza tym można wykorzystać do produkcji kompozytów. Natomiast pozostała część, czyli ponad siedemdziesiąt procent, to jest drewnik. W wyniku przerobu odzyskujemy włókno, natomiast pozostała część, ten drewnik, to są paździerze, które powstają w wyniku przerobu mechanicznego tych roślin. Jest to ciekawa roślina. Pokażę Państwu możliwości wszechstronnego wykorzystania. Co jeszcze chciałbym tutaj podkreślić? W wyniku prowadzonych przez Instytut Badań określiliśmy, że jeden hektar konopi w ciągu okresu wegetacji absorbuje ponad osiem ton dwutlenku węgla, który w wyniku właśnie fotosyntezy wbudowywany jest w masę konopi. Tak jak pan profesor mówił, jest to doskonały materiał, który z jednej strony spalając go, no, emitujemy dwutlenek węgla, ale podczas wegetacji wszystkie rośliny, bo nie tylko konopie, absorbują dwutlenek węgla, wykorzystują energię cieplną słońca, deszcz, wodę i dzięki temu uzyskujemy spore ilości biomasy. Te konopie trzeba zebrać. Roślina jest dosyć wysoka, bo sięga trzech czterech metrów. I tutaj Państwo macie zaprezentowane różne rodzaje maszyn, które służą do ich zbioru. No, prezentacja jest skierowana głównie do rolników, który, którzy mogliby właśnie te rośliny produkować, a odpady w wyniku przerobu uzyskiwane wykorzystywać właśnie na cele energetyczne. Nie jest to zbyt skomplikowane, dlatego w każdym prawie gospodarstwie można by te konopie na cele energetyczne między innymi wykorzystywać. Tutaj jest inny typ maszyny. Przy zbiorze konopi właśnie na, na biomasę ścinamy, tniemy jeszcze na odcinki, ponieważ te, te czterometrowe wysokości łodygi byłyby trudne do obróbki, dlatego ścinamy je, tak jak tu Państwo widzicie, kosa jest, która ścina górną część w środkowej, no i jedna z kos y, obcina konopie przy powierzchni pola. No, wysokość tego ścierniska jest około piętnastu do dwudziestu centymetrów. Chodzi o to, że w części właśnie przykorzeniowej konopie odkładają włókno wtórne, które właśnie dla celów włókienniczych jest mało przydatne. Dlatego zostawiamy tą część na polu. No ale tak jak Państwo zdajecie sobie sprawę, są to jakby resztki pożniwne, które zostaną przyorane i które pozwolą na wzbogacenie gleby. Ścięte konopie pozostają na polu celem ich wyroszenia. Co to znaczy wyroszenie? Budowa, budowa łodygi konopi wygląda mniej więcej, jest to cylinder z drewna, na którym ułożone są sklejone wiązki włókna klejami roślinnymi, pektynami. Proces roszenia polega na tym, że mikroorganizmy, głównie grzybowe i bakteryjne, wytwarzają substancje, które rozkładają właśnie pektyny i dzięki temu następuje rozluźnienie więzi pomiędzy drewnem a włóknem. I w wyniku mechanicznego przerobu, tutaj macie Państwo element urządzenia międlącego, czyli jest to urządzenie, które łamie po prostu strukturę łodygi. Pomiędzy te zęby dostają się łodygi i zostają po prostu połamane. I dzięki temu wyroszeniu możemy części zdrewniałe oddzielić od włókna. Takie włókno oczywiście musi zostać jeszcze dotrzepane, żeby usunąć większość tych części zdrewniałych. Są to jednak procesy potrzebne przy produkcji surowca włókienniczego. W województwach wschodnich, gdzie uprawiano wiele hektarów lnu włóknistego i konopi, teraz, teraz to jest parę tysięcy hektarów, kiedyś to było ponad sto tysięcy. Rolnicy posiadają jeszcze właśnie takie urządzenia w swoich gospodarstwach, gdzie chałupniczo mogą przerobić surowiec, pozyskać włókno, które jest przedmiotem dalszej sprzedaży dla, dla przemysłu, a pozostałe właśnie w procesie paździerze mogą służyć do produkcji surowca energetycznego. Tutaj macie Państwo pokazane przemysłowe maszyny, które przerabiają włókno. U góry jest pakularka, która doczyszcza włókno krótkie. Na dole są zespoły turbinowe, które produkują włókno długie. W ostatnim czasie Jest pomyślana taka technologia, żeby ograniczyć właśnie pracochłonność przerobu konopi i nazywa się to dekortykacja konopi. Polega to na tym, że nie prowadzimy tego procesu roszenia na polu. Proces ten może nie jest trudny, ale jest uzależniony od warunków atmosferycznych. Jeżeli nie ma deszczu i nie ma ciepłej pogody, proces ten potrafi się przedłużać i utrudniać pracę rolnikowi. W związku z tym jest to przerób jak gdyby z surowej słomy, bez roszenia. Te procesy oddzielenia są bardzo trudne, ale zbudowano właśnie specjalną maszynę, która potrafi sobie z tym poradzić. Tak otrzymane włókno no, musi być poddawane dalszej obróbce enzymatycznej, żeby jakość włókna była dostosowana do możliwości wykorzystania w przemyśle. Tutaj może dla Państwa to jest niewidoczne, ale to jest takie drzewko możliwości wykorzystania surowca konopnego. Są to róż, różne gałęzie, w których można konopie wykorzystać. Żeby Państwu uświadomić tylko możliwości, powiem, że poza przemysłem włókienniczym konopie są również doskonałym surowcem dla przemysłu medycznego, farmaceutycznego. Coraz więcej prowadzonych jest badań nad wykorzystaniem właśnie tych substancji aktywnych, zarówno T H C, jak i C B D, które są wykorzystywane w produkcji leków. Nasiona konopi są doskonałym materiałem do produkcji oleju. Poza tym, że jest to roślina włókiennicza, właśnie możemy uzyskać olej. Jest to dobrej jakości olej. W diecie człowieka bardzo pożądany. Posiada właśnie dużo nienasyconych kwasów tłuszczowych, które również korzystnie wpływają na organizm. Białko konopne, które pozyskujemy z nasion, jest doskonałym surowcem odżywczym. Jeżeli chodzi o włosy, skórę, takie preparaty również są produkowane. Poza tym włókno wykorzystywane jest w kierunku różnych technicznych. Na przykład z włókien konopnych produkujemy maty yy, Maty, które nasącza się płynem dezynfekcyjnym i na przykład przy różnego rodzaju hodowli zwierząt chodzi o to, żeby nie przenoszone były bakterie i wirusy. Koła, buty są dezynfekowane. Tego typu maty nawet stosowane są na przejściach granicznych właśnie na, na, na wschodzie naszego kraju, gdzie musi ten reżim dezynfekcyjny być zachowany. Jest szereg, szereg bardzo dużych możliwości i energetycznych, o których za chwilę będziemy mówili. Sznurki rolnicze też można produkować z konopi. Sznurek, który jest biodegradowalny. Wiążemy teraz siano, różne rolnicze produkty sznurkami polipropylenowymi, które stanowią bardzo duże zagrożenie dla środowiska. Sznurki polipropylenowe, które dostaną się do gleby, leżą tam setki lat, zanim zostaną rozłożone. Podobnie zastosowanie naturalnych sznurków jest bardzo ważne przy tytoniu. Dostanie się sznurka polipropylenowego do, do surowca tytoniowego dyskwalifikuje partię takiego materiału. Jeżeli chodzi o żywienie zwierząt, to również sznurek polipropylenowy, który dostałby się do paszy, bardzo komplikuje zdrowotność zwierząt. Natomiast sznurek konopny, gdyby został zjedzony przez krowę, to zostanie po prostu <laughs> strawiony. Tak wygląda włókno dekortykowane. Ma ono taki jasny, słomkowy kolor, czyli jest analogiczny właśnie ze słomą, którą zbieramy. Włókno, które zostało wyroszone na polu, ma kolor taki szary, stalowy. Jest to właśnie oddziaływanie tych naturalnych mikroorganizmów na, na działanie tego włókna. Takie włókno dekortykowane doskonale nadaje się na produkcję papieru. Zresztą papier konopny był produkowany już od, od, od wielu lat. Może on właśnie zastąpić papier drewny, drzewny. Jakość konopi do produkcji papieru no jest o tyle lepsza niż drewna, z uwagi na to, że jest to celuloza długowłóknista, która pozwala uzyskać specjalne materiały papiernicze, papiery właśnie szlachetne, cienkie, biblijne, kondensatorowe. Również Dodawane jest masa celulozowa do papierów banknotowych. Między innymi dolary są również wzmacniane tego rodzaju celulozą. Tak jak tutaj Państwu mówiłem, włókniny, materiały kompozytowe, do których jeszcze wrócimy. No i teraz przechodzimy do tego zasadniczego naszego tematu. Chodzi o wykorzystanie właśnie tych paździerzy odpadowych do produkcji brykietów czy peletów. Tutaj macie Państwo zdjęcia takich instalacji, brykieciarki, na których, na które służą właśnie do wytwarzania e, takich brykietów. Może nie indywidualni rolnicy, ale jakieś większe gospodarstwa czy kooperatywy, które zajmowałyby się przerobem właśnie tych roślin włóknistych, mogłyby również zaopatrzyć się w nie, niedrogie urządzenia do brykietyzacji. Tutaj macie Państwo przedstawiony proces brykietyzacji od zasypu do uzyskania brykietów. Brykiety mogą oczywiście być w różnej postaci, mogą być cylindryczne, kwadratowe. Tu poniżej macie Państwo również pelety, bo i taki materiał można z tego surowca zrobić. Jest to, myślę, zresztą podobne jak do zrębków drzewnych czy, czy odpadów powstających w wyniku przetwarzania drewna. Tu chciałem Państwu zaprezentować, jak, jakie wartości energetyczne można uzyskać z konopi. Pierwsza pozycja to są same paździerze, czyli paździerze pozbawione właśnie włókna i ich wartość energetyczna jest właśnie blisko osiemnaście megajouli na kilogram. Kolejna pozycja to są konopie ogółem, czyli całe konopie razem z włóknem, gdybyśmy wykorzystywali. Dzięki, dzięki temu włóknu ta wartość energetyczna podnosi się do prawie dziewiętnastu megajouli na kilogram. Są jeszcze części wierzchołkowe konopi, czyli wiechy, które wykorzystywane są do, do produkcji czy to olejków konopnych, czy, czy właśnie tych substancji aktywnych. I jeżeli byśmy same wiechy wykorzystywali, no to one posiadają największą tą wartość energetyczną.
No, tu jest powtórzony jak gdyby ten, ten slajd z poprzednim. Tu są różne postacie brykietów, w jakich można właśnie te surowce odpadowe przygotować. Tutaj na wykresie mamy porównanie różnych surowców rolniczych, jakie można uzyskać i na tym tle, i na tym tle pokazana, na tym tle pokazana jest również właśnie wartość energetyczna paździerzy konopnych, paździerzy lnianych. Także wartość ta dosyć, dosyć dobrze wypada na tle innych roślin rolniczych. Co jeszcze warto na co zwrócić uwagę w czasie spalania? Wytwarzany jest dwutlenek węgla. I tutaj macie Państwo również różne, różne surowce rolnicze i jak przedstawia się właśnie wydzielanie tego dwutlenku węgla z, z różnych surowców. Jak możecie Państwo zauważyć, ta różowa, różowa linia to jest właśnie paździerze konopne, więc ta emisja dwutlenku węgla nie jest wcale taka wygórowana. Oprócz dwutlenku węgla wydziela się również tlenek węgla i tutaj również te rośliny włókniste wypadają dosyć dobrze na tle innych, innych roślin. Tak jak Państwo mogliście zauważyć, właśnie słoma zbożowa dosyć dobrze energetycznie dająca, ale wydziela ona dosyć dużo właśnie dwutlenku i tlenku węgla podczas procesów spalania. A tutaj są już właśnie te inne możliwości wykorzystania konopi. Tutaj macie Państwo zaprezentowane różnego rodzaju kompozyty napełniane surowcami lignocelulozowymi. Tutaj wybrano takie elementy, które by dla Państwa były ciekawe. Na przykład dosyć dużo tych naturalnych, odtwarzalnych surowców wykorzystywanych jest w przemyśle motoryzacyjnym. Zastępujemy włókna węglowe czy włókna szklane właśnie włóknami lignocelulozowymi i dzięki temu uzyskujemy raz, że te, te surowce są wtedy już po części biodegradowalne, ponieważ taki kompozyt składa się z, z, z osnowy polimerowej, no plus właśnie wzmacnianie włóknami naturalnymi. Co jeszcze uzyskujemy? Masa takich, takich elementów jest niższa, jeżeli zastosujemy włókna lignocelulozowe.
Może tych elementów nie jest dużo, ale wykorzystuje się coraz więcej. Wszystkiego rodzaju właśnie te plastikowe elementy, gdzie, gdzie są wzmacniane tymi włóknami. Są to różnego rodzaju zderzaki, wykładziny, obicia, drzwi. Tam wszędzie te naturalne surowce są stosowane. Może nie, nie odchudzimy tego samochodu dużo, ale myślę, że każdy kilogram masy pojazdu wpływa również na ograniczenie zużycia paliw. Tutaj macie jeszcze Państwo różnego rodzaju siedziska, ławki, yy, donice. Wszędzie tam można zastosować te naturalne surowce, które pozwolą, że produkty te będą jak bardziej zgodne z przyrodą, bardziej ekologiczne. W ostatnim czasie rozwinęło się też budownictwo wykorzystujące tak zwany beton konopny. Tak to, to się nazywa, ale z betonem nie ma to wiele wspólnego, ponieważ stosujemy tutaj spoiwo wapienne, które jest odpowiednio przygotowane i do tego dodajemy właśnie paździerze konopne. Dzięki temu uzyskujemy doskonały materiał izolacyjny. Może na zdjęciach tu tego nie widać, ale on jest bardzo porowaty, ma wiele przestrzeni powietrznych i dzięki temu uzyskujemy doskonałe warunki cieplne. Poza tym bardzo ważną właściwością jest również transferowanie wilgoci poprzez mur na zewnątrz. I dzięki zastosowaniu wapna na pewno w takim budynku nigdy nam się nie pojawi grzyb. Mankamentem jest to, że nie jest to surowiec bardzo wytrzymały. W konstrukcji takiego domu, jak Państwo widzicie, musimy zastosować konstrukcję szkieletową, która jak gdyby jest nośnym tym elementem budowy. Natomiast jest to materiał wypełniający. Wypełniamy potem ścianki i uzyskujemy bardzo dobrej jakości budynek. Taki budynek znajduje się u nas w instytucie. Też gdyby Państwo chcieli zobaczyć, bardzo serdecznie zapraszamy. Chciałbym też dwa słowa powiedzieć o projekcie, który realizowaliśmy w instytucie. Był to projekt LIFE. Polegał on na wykorzystaniu konopi do rekultywacji terenów po kopalni węgla brunatnego w Koninie. Tutaj macie Państwo kilka slajdów, jak taki teren wygląda po eksploatacji.
Krótko mówiąc, najpierw trzeba zdjąć całe, cały nadkład ziemi, który znajduje się nad złożem węgla. Odkłada się to na hałdy, a później po wyeksploatowaniu złoża zasypuje się właśnie tym naddatkiem. Teoretycznie powinno być tak, że warstwa ta orna, rolna powinna być zdjęta, odłożona oddzielnie. Niestety przy tych milionach metrów sześciennych, jakie się przerzuca, jest sytuacja taka, że na powierzchnię trafia jak gdyby ta skała z, z głębi ziemi i na powierzchni mamy jak gdyby taką martwicę. Na takim terenie nawet bardzo, bardzo słabo chcą rosnąć chwasty. Po prostu nie jest to gleba, jest to tylko to podłoże, ta skała naturalna. Nie zatrzymuje ona wody, nie ma, nie ma próchnicy i po prostu na takim terenie próbowaliśmy wysiać właśnie konopie i nie zbieraliśmy tych konopi, tylko były one co roku przyorywane. I dzięki temu uzyskiwaliśmy biomasę, która wracała do gleby, poprawiała strukturę. Również wracały mikroorganizmy, których również w tej glebie nie było. Tutaj macie Państwo slajd, jak to wyglądało przed rozpoczęciem rekultywacji, a jak te tereny wyglądają w tej chwili. W tej chwili te tereny są użytkowane już rolniczo. Może nie uzyskujemy rewelacyjnych plonów. Projekt trwał siedem lat, więc ile przez siedem lat można tą, tą glebę wzbogacić, kiedy procesy glebotwórcze trwają po kilkaset lat. W każdym bądź razie efekt jest taki, że uprawiana pszenica na tym terenie przez, przez rolników uzyskują plon około czterech ton z hektara. Mówię, nie jest rewelacyjnie, ale już, już pomału ta, ta ziemia przynosi, przynosi. Muszę jeszcze uzupełnić wypowiedź, że konopie były uprawiane w płodozmianie z lucerną. Z uwagi na to, że lucerna jest rośliną wieloletnią, to zmienialiśmy jak gdyby pola co, co trzy lata. Przez trzy lata na jednym polu uprawiane były konopie i lucerna, a potem zmieniliśmy jak gdyby ten płodozmian. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Zapraszam do Instytutu. Gdyby były jakieś pytania, to służę odpowiedzią. Dziękuję bardzo.